Cześć! Dzisiaj naprawy ładowarka dwunastowoltowa. Zapraszam.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there.
Trafiła do mnie taka ładowarka dwunastowoltowa. Na kanale już były filmy z takiej ładowarki. Prawdopodobnie chyba dwa albo trzy. Za każdym razem była inna usterka. Zobaczymy sobie, co w tym przypadku się wydarzyło. Objawy, jakie zostały zgłoszone, to po podłączeniu do zasilania oraz podłączenia akumulatora. Wygląda wszystko tak, jakby miało działać, natomiast nie działa i prąd nie płynie do akumulatora. Sprawdźmy sobie faktycznie, czy tak jest. Ładowarka jest uruchomiona, sygnalizuje to właśnie niebieska dioda. Podłączam akumulator, kliknął przekaźnik. Dioda zmieniła na kolor zielony, czyli jakby rozpoczęła ładowanie, tak samo ikonka, no i że akumulator samochodowy. A jak widzicie, prąd żaden nie płynie. Oczywiście bezpiecznik, który jest tutaj, jest sprawny, bo przecież jakby był spalony, to by nie rozpoczął się proces ładowania. Po wyjęciu bezpiecznika wyłącza się, a po włożeniu proces się zaczyna. No ale prąd mimo wszystko nie płynie. Zanim przejdziemy do naprawy, upewnij się, że subskrybujesz ten kanał, gdyż duża część widzów tego jeszcze nie robi, a regularnie ogląda filmy. A jeżeli już to robisz, to zapraszam Cię na wspólną naprawę. Rozkręcam obudowę i sprawdzam, co się dzieje. Tak to się prezentuje w środku. Raczej nikogo tutaj nie było. Płytka trzyma się na dwóch śrubkach. Pamiętajcie, że to było podłączone do prądu, więc w kondensatorach może być napięcie, więc albo trzeba rozładować kondensatory, albo odczekać jakiś czas, aż one same się rozładują. Odlutuję tutaj wszystkie przewody, tak żebyśmy mieli do tego dostęp. Przewody odlutowane. Można to sobie odłożyć na bok.
Uważajcie, żeby nie zgubić tego elementu. Jest to po prostu tutaj przycisk, od czego by tu zacząć. W pewien sposób jest to sprawne. Uruchamia się tutaj mikrokontroler, czyli napięcia jakieś są. Zaraz sobie to podłączę i pomierzę. To, co teraz mnie interesuje, nie bardzo mam wam możliwość pokazania, ale tutaj w środku jest kondensator. Obok tego kondensatora tutaj mamy wyprowadzenia i tu jest dioda prostownicza. Skoro ten prąd ładowania nie płynie do akumulatora, jedna z możliwych opcji, jaka jest, to, że ten zasilacz tutaj nie produkuje tego napięcia ładowania. I najlepiej to sprawdzić właśnie na tej diodzie. Zasilanie włączone i sprawdzam. Niestety nie będziecie tego widzieć. O, zobaczcie. Na diodzie prostowniczej, czyli też na tym kondensatorze, mamy niecałe osiemnaście woltów, więc to jest w porządku. Odkręcę tą górną płytkę i zobaczymy, co pod nią widać. Może po prostu gdzieś jakaś ścieżka jest pęknięta. Wiadomo, ładowarka to raczej jest taki przedmiot, który no, gdzieś tam się może walać, więc gdzieś jakieś uderzenie, może coś takiego. Porozkręcam to i widzimy się zaraz ponownie. Odkręciłem trzy śruby mocujące. Trzeba jeszcze to złącze wylutować, żeby te płytki rozłączyć. Płytki są już rozdzielone. Przyjrzę się temu i zaraz do Was wrócę. Przejrzałem te płytki pod mikroskopem, czy nie ma żadnych pęknięć. No i nic nie znalazłem. Wszystko wygląda w miarę ładnie. Zasilacz produkuje zasilanie i dochodzi tutaj na kondensator. Mamy to zasilanie, natomiast nie wychodzi na złącze. I pomiędzy tym tak naprawdę jest tylko przekaźnik, który możecie zauważyć, że jest tutaj. Ja obstawiam, że to on będzie winien, pomimo tego, że podczas testu było słychać, że on się załączył, ale może być tak, że po prostu jego styki się wypaliły. Rozlutuję to wszystko tutaj i zobaczymy, czy faktycznie on jest temu winien.
Podlutowałem przewody do cewki. Te dwa skrajne piny to mamy tutaj zasilanie, a te piny właśnie w kółku są to piny od przełączania przekaźnika. Jeden jest niewykorzystany, czyli w stanie spoczynku. Ten powinien się łączyć z tym, a gdy przekaźnik się załączy, to to powinno łączyć się z tym i mieć wtedy przejście już do akumulatora. I sprawdźmy, czy tak faktycznie jest. Cewka przekaźnika jest zasilana z dwunastu woltów. Zasilanie podłączone. I tak jak mówiłem, tutaj jest jeden pin. I teraz widzicie, że jest przejście do tego pinu. Tutaj nie ma przejścia. Załączam cewkę. Cewka jest załączona. Tutaj już nie mamy przejścia, a powinno być tutaj, widzicie? Czyli jest tak, jak podejrzewałem, przekaźnik jest uszkodzony. Wylutuję ten przekaźnik, rozbierzemy sobie go i zobaczymy, jak on w środku wygląda. Odlutowany, przekaźnik wyjęty. Ja w międzyczasie zamówię nowy. Jakby ktoś potrzebował, no to tutaj macie symbol. Zobaczmy, co tam w środku jest uszkodzone. Tutaj mamy styki właśnie. Zobaczcie, że mimo wszystko się przełącza. Tu styk mamy czysty. Tutaj, jak widzicie, jest zabrudzony. I tutaj też są ślady, czyli mamy winowajcę. Nowy przekaźnik już mam. Okazało się, że nie muszę zamawiać. Akurat miałem taki na stanie. To są dosyć popularne przekaźniki, często używane, więc jeżeli sobie zamawiacie, no to warto te kilka sztuk więcej zamówić. Zawsze to zapłacicie trochę taniej, kupując większą ilość. Zabieram się za wymianę tego przekaźnika. Pora to przetestować. Tutaj mam podłączone zasilanie. Tutaj mam podłączony akumulator. Tutaj będziecie widzieć, czy płynie prąd. I włączam zasilanie. I tak jak słyszeliście, przekaźnik się załączył. I zobaczcie, że już prąd płynie, więc udało się zreanimować ładowarkę. Poskręcam to wszystko i widzimy się na podsumowaniu. Ładowarka poskładana, już pewien czas działa i ładuje akumulator, wszystko jest w porządku. Tak jak widzicie, czasami zdarzają się i takie bardziej mechaniczne usterki. No, z taką usterką jestem przekonany, że każdy sobie poradzi.
Mniej więcej pokazałem, jak to zdiagnozować, jak to sprawdzić w prosty sposób, więc wydaje mi się, że nie powinno być problemu. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcja mile widziana, zapraszam do komentowania oraz pod filmem macie możliwość wesprzeć kanał w rozwoju przez YouTube'a, jak i przez symboliczną kawę. A w tym odcinku to tyle, trzymajcie się, cześć!